I don't know. It's just some days I <laughs> have really bad OCD, and I was just cleaning and straightening up the back of the van before, and I was apologizing.
Okay.
Gabby Petito. Jej sprawą w 2021 roku żył cały internet. 22-letnia vlogerka, która uwielbiała podróżować po świecie, pewnego dnia nie wraca z podróży po Ameryce, a kontakt z nią całkowicie się urywa. Rozpoczynają się ośmiodniowe poszukiwania, które kończą się odnalezieniem ciała kobiety. Co się stało? Czy to był wypadek, czy tragiczna zbrodnia? Na te pytania postaramy się odpowiedzieć w dzisiejszym podcaście. Zapraszamy do poznania mrożącej krew w żyłach historii, która wstrząsnęła całą Ameryką.
Cisza przed zbrodnią. Odcinek trzeci.
Gabrielle urodziła się 19 marca 1999 roku w Nowym Jorku. Miała sześcioro młodszego rodzeństwa. Miała duszę artystki. Jej rodzice mówili, że już odkąd była mała, uwielbiała rysować. W każdej wolnej chwili siadała do stołu i rysowała. Uczęszczała do liceum w stanie Nowy Jork, gdzie poznała swojego chłopaka Briana. Ukończyła liceum w 2017 roku i w tym samym roku zamieszkała w Carolina Beach w Karolinie Północnej, gdzie zaczęła pracę jako hostessa oraz kucharka w jednej z restauracji. Zapisała się do koledżu, ale nie ukończyła go. W 2019 roku dziewczyna zaczęła spotykać się z Brianem. Początkowo nie mówili o tym swoim bliskim. Wciąż powtarzali, że są tylko przyjaciółmi. Jednak pewnego dnia Gabi zapytała swoich bliskich, co uważaliby o jej przeprowadzce razem z Brianem na Florydę i przyznała się, że są w związku. Następny dzień para była już na Florydzie i wprowadziła się do rodziców chłopaka. Gabi dobrze dogadywała się z rodzicami Briana. Mama chłopaka robiła dla niej na drutach, a dziewczyna wyglądała na bardzo szczęśliwą w nowym miejscu. Jednak z czasem zaczynało być coraz gorzej. Gabrielle przestała dogadywać się z potencjalnymi przyszłymi teściami. Byli dla niej coraz bardziej oschli, a dziewczyna przypuszczała, że to może wynikać z zazdrości matki o swojego syna. Bliscy Gabi twierdzili, że nie czuła się tam dobrze. Podobnie sytuacja wyglądała również z samym Brianem. Na początku ich relacji wszystko się układało. Młodzi byli przekonani, że są dla siebie stworzeni. Darzyli się ogromną miłością i spędzali razem każdą wolną chwilę.
Jednak z upływem czasu na jaw zaczęły wychodzić jego gorsze strony. Przyjaciółka Gabby w serialu zrobionym przez Netflixa przytoczyła sytuację, gdy dziewczyny umówiły się na wspólne wyjście do jakiegoś pubu. A Brian, aby temu zapobiec, ukradł portfel Gabby, w którym miała dokumenty pozwalające jej wejść do pubu. Gabby uwielbiała podróżować, więc swoje zarobione pieniądze starała się przeznaczyć właśnie na wyprawy. Wiele osób uważało więc, że przeprowadzka dziewczyny do domu rodziców Briana wiązała się z tym, że pozwoli jej to zaoszczędzić więcej pieniędzy na spełnienie swoich marzeń. Zaczęli pracować wspólnie w tej samej firmie Publix, ale na różnych stanowiskach. Ona zajmowała się farmacją, a on działem spożywczym. Na przełomie roku 2019 i 2020 został ogłoszony wybuch pandemii. Zrezygnowali więc z pracy, bo większość zakładów i tak przez długi czas była zamknięta. Postanowili, że jest to dobry czas na rozpoczęcie swojej pierwszej podróży. Brian, tak jak Gabby, uwielbiał podróżować. Z relacji bliskich tej pary możemy się dowiedzieć, że podróże były ich sposobem na zacieśnienie więzi i poprawienie tej relacji. Para z początku dogadywała się dobrze, wspólne pasje, wspólne cele. To pozwalało sądzić, że ich relacja będzie bardzo udana. Niektórzy mówią, że chłopak nawet oświadczył się Gabby. Jednak później postanowili cofnąć zaręczyny, aby nie wywierać sobie presji na ślub. Początkiem 2020 roku wyruszyli w pierwszą wspólną wyprawę po wschodnim wybrzeżu USA, odwiedzając m.in. Georgię, Florydę czy Karolinę Północną. Z tej podróży nie ma tak wiele materiałów, jak z ich ostatniej wyprawy. Jednak po wejściu na media społecznościowe Gabby, takie jak Instagram czy Facebook, możemy zobaczyć kilka zdjęć i relacje dziewczyny. Nie wiadomo, kiedy dokładnie młodzi wrócili z pierwszego wspólnego wyjazdu, ale najpóźniej po kilku miesiącach. Gdy już wrócili, Petito postanowiła zacząć na serio zajmować się mediami społecznościowymi. Marzyła o tym, żeby zostać influencerką podróżniczą. Bardzo chciała nagrywać vlogi ze swoich wyjazdów i właśnie w taki sposób na nie zarabiać. Zaangażowała się, postanowiła zainwestować w vana, którym chciała zwiedzać świat. Ford Transit nie był autem stworzonym do podróży. Jednak na prawdziwego kampera młodą parę nie było stać. Postanowili więc, że kupią tańszego vana i sami przerobią go tak, aby dało się nim odbywać dalekie podróże. Brian i Gabby zaczęli adaptację samochodu.
Usunęli tylne siedzenia, dodali materac do spania i stworzyli niedużą, podstawową przestrzeń do funkcjonowania. W porównaniu do profesjonalnie przerabianych vanów ich robota była raczej amatorska. To, co zrobili, było proste, bez udogodnień. Jednak parze zdawało się to w ogóle nie przeszkadzać. Petito była zafascynowana tym, co zrobili i nie mogła doczekać się pierwszego wyjazdu samochodem w świat, który niemal natychmiast zaczęła planować. Wiosną 2021 roku założyła kanał na YouTubie z myślą, że już niedługo zacznie publikować na nim swoje relacje z podróży vanem. Na Instagramie regularnie dzieliła się swoim życiem. Niedługo po przebudowie vana młodzi postanowili wyruszyć nim w pierwszą podróż. 2 lipca 2021 roku wyjechali. Celem ich wyprawy było odwiedzenie głównie parków narodowych. Ruszyli z Blue Point w Nowym Jorku, skąd pochodziła Gabby. Przejeżdżali m.in. przez parki w Kansas oraz Colorado. Na kanale na YouTubie został opublikowany jeden film, Van Life, w którym Petito pokazuje nam, jak przebiegała jej podróż. Na vlogu możemy zauważyć ujęcie dwójki szczęśliwych ludzi na tle pięknych widoków, wydmy piaskowe, kaniony, rzeki i wiele innych cudów natury. Na podstawie filmiku można by stwierdzić, że byli idealnie dopasowaną parą, posiadającą podobne zainteresowania i czerpiącą z życia garściami. Ale 12 sierpnia 2021 roku dochodzi do pierwszego zdarzenia, które wskazuje na to, że poza kamerą wcale nie było tak kolorowo. Pod numer alarmowy dzwoni mężczyzna, który chce zgłosić sytuację, której był świadkiem. Jestem na rogu Main Street, chciałbym zgłosić awanturę domową. Biały van, blachy z Florydy, brodaty mężczyzna, odjechali i jadą w Main Street. Mężczyzna spoliczkował kobietę. Biegali po chodniku, bił ją, a później odjechali. Tak brzmiała część zgłoszenia, które natychmiast zostało przyjęte przez tamtejszą policję. Niedługo po tym policja zatrzymała białego Forda Transita. Funkcjonariusz poprosił Gabby, aby wysiadła z auta i wziął ją na bok, aby porozmawiać z nią na osobności.
Kłócimy się od rana. Nie chciał mnie wpuścić do auta. Kazał mi ochłonąć, ale ja jestem spokojna. On mnie stresuje. To był ciężki poranek.
Policjant zaprosił Gabby do radiowozu, aby ochłonęła i zaczął rozmawiać z Brianem. Czasem ją ponosi, zamknąłem auto i zostawiłem ją. Gabby próbuje założyć vlog, więc chciałem dać jej rano trochę czasu. Poranek był naprawdę miły.
Policjant zapytał, skąd zadrapania na twarzy dziewczyny, na co Brian odpowiedział. Miała w ręku telefon, więc próbowałem ją odepchnąć. Zabrałem kluczyki i powiedziałem jej, żebyśmy nieco ochłonęli. Bardzo się nakręcała. Próbowała odebrać mi te kluczyki, więc starałem się ją odepchnąć, choć wiem, że nie powinienem. Chciałem, żebyśmy się uspokoili, a ona uderzyła mnie telefonem. W radiowozie Gabi czekała. Jeden z funkcjonariuszy zaczął z nią rozmowę. Zapytał jej, czy ktoś ją uderzył, bo na to wskazywały ślady na jej twarzy oraz ramieniu. Petito powiedziała, że to ona go uderzyła pierwsza, a on złapał ją za twarz. Z rozmów z funkcjonariuszami wynikało, że to Gabi atakowała Briana i że to chłopak był ofiarą napaści. Policja stanęła przed wyborem, co zrobić. Mieli możliwość zostawić tę sprawę, postawić dziewczynie zarzuty napaści albo po prostu rozdzielić ich na noc, aby na chwilę zabezpieczyć sytuację, do czasu, gdy para ochłonie. Stanęło na tej ostatniej możliwości. Gabrielle nie chciała się z nim rozdzielać. Płakała z przerażenia przed rozłąką. Brian pojechał do hotelu, a dziewczyna została w swoim wanie. Para nie posłuchała jednak tego, co zalecili im funkcjonariusze i spotkali się jeszcze tej samej nocy. W następnych dniach dalej podróżowali. Około 10 dni po incydencie Gabrielle skontaktowała się z bliskimi i powiedziała, że jej chłopak wraca do domu, aby opróżnić schowek, a ona sama zostaje w hotelu, aby montować swój pierwszy podróżniczy vlog. 19 sierpnia 2021 roku zostaje opublikowany film z ich podróży. Pierwszy i zarazem ostatni film. 29 sierpnia Brian natrafił w lesie na kobietę, która wracała autem z łowienia ryb. Poprosił o podwózkę, a kobieta zgodziła się. Podwiozła go pod bramę pobliskiego kempingu, a chłopak wysiadł, mówiąc, że resztę drogi pójdzie pieszo. Nie ma wiele informacji, co dzieje się przez kolejne dni, ale 1 września Brian zjawił się w domu rodzinnym na Florydzie. Przyjechał vanem dziewczyny, ale bez niej. Nikt nie poinformował o tym rodziny Gabrielle. A jako że młodzi często podczas podróży bywali w miejscach, gdzie nie było zasięgu, brak kontaktu z jej strony początkowo nie wzbudził niepokoju wśród najbliższych. Brian już tydzień po powrocie do domu wybrał się z rodziną na wycieczkę na kemping. Świadkowie potwierdzili, że tam był, ale nie wiadomo, co tam robił. Toczył dalej normalne życie, jakby nic się nie stało. Sąsiedzi opowiadali, że cała rodzina funkcjonowała zwyczajnie. Jeździli na zakupy, kosili trawnik. Nikt też nie zgłosił zaginięcia Gabi. Ani Brian, ani jego rodzice.
Rodzina dziewczyny po nieudanych próbach skontaktowania się z nią postanowiła podjąć próby kontaktu z chłopakiem, ale ten również był niedostępny. Zaczęli dzwonić do rodziców i pisać SMS-y, ale to też nie przynosiło korzyści. Pierwsze SMS-y zostały odczytane, ale następne nie były już nawet dostarczone. Wyglądało to, jakby ich numery zostały zablokowane. 11 września 2021 roku, 12 dni bez kontaktu z dziewczyną. Rodzina Gabrielle postanawia zgłosić zaginięcie na policję. Brak kontaktu ze strony córki, jej chłopaka i jego rodziny nie pozostawiła im innego wyboru. O godzinie 18:55 matka Gabby dzwoni na policję w Nowym Jorku. Policja przyjmuje zgłoszenie i zaczynają się poszukiwania młodej kobiety. Pierwszym krokiem funkcjonariuszy jest próba skontaktowania się z Brianem. Jednak ten odmówił współpracy. Rodzice chłopaka w ogóle nie chcieli dopuścić do niego policji. Od początku odmawiali pomocy. Nie udzielali żadnych informacji. Odesłali policję do ich prawnika. Z punktu widzenia śledczych wydawało się to dość dziwne. Chłopaka o nic jeszcze nie oskarżono, jednak on i jego rodzina zachowywali się bardzo podejrzanie. Wynajęli prawnika, nim cała sprawa ruszyła. Jednak funkcjonariusze zauważyli na podjeździe samochód zarejestrowany na Gabby. Biały Ford Transit stał przed ich domem. Jako że auto należało do dziewczyny, której nie było na miejscu, postanowili je zabezpieczyć. Podczas śledztwa wyszły na jaw informacje, że w aucie były ślady zaginięcia dziewczyny. Jednak nie ujawniono, w jakiej postaci występowały. Zaginięcie młodej dziewczyny poruszyło całą Amerykę. Rodzice zrobili plakaty, powiadomili media, wrzucali posty, a ojciec Gabrielle postanowił wybrać się na Florydę, w miejsce, gdzie ostatnio logował się telefon jego córki i osobiście pomagać w śledztwie. Wystąpił na konferencji, w której prosił rodzinę Briana, aby ta zaczęła współpracować z funkcjonariuszami. Lawina ruszyła. Od teraz Gabby była na językach wszystkich. Jej wizerunek można było zobaczyć na każdym kroku. Wszyscy wciąż jednak zadawali sobie najważniejsze pytanie. Gdzie jest Gabby Petito? Policja podjęła działania bardzo szybko. Poszukiwania ruszyły pełną parą. Szeroko zakrojone poszukiwania prowadzone przez wielu funkcjonariuszy oraz ochotników. Zainteresowanie mediów tą sprawą było absolutnie wyjątkowe. Spotkaliśmy się z czymś takim po raz pierwszy, mówi jeden z policjantów prowadzących śledztwo. Teren poszukiwań nie należał do najłatwiejszych. Lasy, nierówności, brak szlaków, ścieżek, strome wąwozy. Nie było możliwości prowadzenia poszukiwań samochodami. Śledczy musieli korzystać z quadów, koni czy też szukać pieszo.
Dom państwa Laundrie, czyli rodziców Briana, był pod stałą obserwacją policji. Nie było żadnych dowodów na winę chłopaka. W całej tej sprawie więc policja nie mogła postawić mu zarzutów, co doprowadziło do licznych protestów mieszkańców, którzy potrafili przychodzić pod dom chłopaka i żądać odpowiedzi. Bunt społeczeństwa był spowodowany głównie brakiem pomocy ze strony rodziców chłopaka. Pomimo ogromnych poszukiwań i szumu w mediach, wciąż nie chcieli współpracować z organami ścigania. 17 września policja dostaje zgłoszenie od rodziców Briana, którzy chcieli zgłosić zaginięcie syna. Fakt, że jeden z głównych podejrzanych zniknął, wzbudził ogromne emocje wśród społeczeństwa. Policja przeszukała rzeczy chłopaka i w nich znaleźli niepokojący list, który napisała do niego matka.
Gdybyś trafił do więzienia, upiekę ci ciasto z pilnikiem w środku. Gdybyś potrzebował pozbyć się ciała, zjawię się z łopatą i workami na śmieci.
Z dopiskiem
Spal po przeczytaniu.
Brian jednak nie potraktował polecenia mamy poważnie i nie spalił listu, który teraz rzucał inne światło na całą sprawę. Czy rodzice chłopaka wiedzieli o tym, co zrobił? Czy byli w to zamieszani? Mama Briana tłumaczyła, że list miał charakter żartobliwy i nie był na poważnie oraz że pisała go jeszcze przed wyjazdem dwójki młodych ludzi w podróż. Jednak cała ta sytuacja zaczynała wyglądać coraz bardziej podejrzanie. Teraz poszukiwania dotyczyły dwóch osób. Policja miała pełne ręce roboty, ale wciąż żadnych odpowiedzi. Po jakimś czasie, dzięki informacjom z telefonów Gabi i Briana, namierzono miejsce ich ostatniego kempingu. Obszar poszukiwań zawęził się i po dwudziestu kilku dniach funkcjonariusze natrafili na okropne znalezisko. Ciało młodej Gabrielle Petito. Po sekcji ujawniono, że przyczyną śmierci był tępy uraz i uduszenie. Po znalezieniu ciała policja mogła postawić zarzuty. Sprawa stawała się coraz jaśniejsza. Jednak wciąż nie było śladu po głównym podejrzanym, Brianie. Śledczy próbowali ustalić, co działo się pomiędzy 28 sierpnia a 1 września, kiedy chłopak wrócił do domu. W toku postępowania wyszło na jaw wiele przerażających faktów. 29 sierpnia Brian poszedł na spacer, a Gabi miała zostać w wanie. Podczas spaceru pisał do niej SMS-y, jednak z billingów wyszło na jaw, że te zostały odczytane dopiero gdy wrócił do miejsca, gdzie miała przebywać dziewczyna. Następnie zaczęli pisać, ale wiadomości między telefonami były praktycznie natychmiastowe. Wszystko więc wskazywało na to, że chłopak dla zmylenia tropu pisał sam ze sobą.
30 sierpnia kamery zarejestrowały, jak Brian wracał do rodzinnego domu. Vanem Gabby, lecz bez niej. Od teraz policja poszukiwała go już w charakterze podejrzanego. Czas mijał, a szanse na odnalezienie zbiega malały. Rodzice chłopaka udali się do parku, przed którym zostało zaparkowane auto Briana. Po to, aby samodzielnie namierzyć syna. Znaleźli jego plecak, a chwilę później odkryto jego ciało. Zastrzelił się. Znaleziono przy nim zeszyt, w którym żegnał się z bliskimi, a także opisał, co działo się z Gabby. Napisał, że w drodze do auta zdarzył się wypadek. Dziewczyna upadła do wody. Wyciągnął ją, ale była zmarznięta i cała obolała. Ból był ponoć tak mocny, że poprosiła chłopaka, aby zakończył jej cierpienia. Zakończyłem jej życie. Myślałem, że to było miłosierne, że tego chciała, ale teraz widzę wszystkie błędy, które popełniłem. Spanikowałem. Byłem w szoku. Jednak eksperci poddają w wątpliwość jego wersję wydarzeń, wskazując, że nie odpowiada ona ustaleniom śledczych. Sekcja zwłok jasno wskazywała na to, że jego wersja zdarzeń nie jest prawdziwa. Nie dało się ustalić, jak duży związek ze sprawą mieli rodzice Briana, ale wszystkie informacje wskazują na to, że małżeństwo wiedziało więcej, niż wyznało śledczym. W czasie, gdy chłopak postanowił wracać do domu, kontaktował się z rodzicami kilkukrotnie, a oni niedługo po tym zadzwonili do prawnika. Wpłacili na jego konto ogromną sumę pieniędzy, aż 25 tysięcy dolarów, co dość jasno wskazuje, że byli świadomi, że sprawa przeciwko ich synowi będzie sprawą o morderstwo. Na niektóre z najważniejszych pytań nigdy nie uda nam się uzyskać odpowiedzi, gdyż jedyne osoby, które znały całą prawdę, zabrały ją do grobu. Dajcie znać w komentarzach, co wy uważacie o tej sprawie. Czy mógł to być wypadek? Czy było to zaplanowane morderstwo? Czy w afekcie? Podczas silnych emocji? Zapraszamy do dyskusji. Subskrybujcie nasz kanał, abyśmy mogli nagrywać dla Was coraz więcej materiałów. Słyszymy się za tydzień o 14:00. Materiał zrealizowany na podstawie dokumentu Netflixa Morderstwo po amerykańsku. Gabby Petito.